Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry. Psychologowie i socjologowie twierdzą, że o ile XX wiek był wiekiem ludobójstwa, to XXI wiek będzie wiekiem psychobójstwa. Uciekamy od ciszy, autorefleksji, jesteśmy zniewoleni czasem. Człowiek nie ma czasu, aby ofiarować swoich cennych wartości drugiemu człowiekowi. Nie ma czasu, aby spojrzeć na siebie krytycznie. Zamiast dokonywać wysiłku samooceny, woli upatrywać porażki lub też wad w drugim człowieku. Mamy więc do czynienia z epoką fałszu, dwulicowości i obłudy. Pojawia się więc pytanie, jak mamy żyć, aby dzisiejsze przypowieści Chrystusa dotyczące oceny drugiego człowieka stały się drogowskazem i jednocześnie wartością w naszym życiu. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Potrafimy <clears throat> źdźbło trawy, czyli małą wadę, dojrzeć u każdego z naszych bliźnich, ale to, że sami łamiemy zasady moralne i depczemy kodeks Chrystusa, jest dla nas czymś normalnym i tego nie zauważamy. Powierzchownie oceniamy i sądzimy ludzi, wydając bardzo często o nich oceny pochopne. Henry Codman Potter był siódmym biskupem Kościoła Episkopalnego w Nowym Jorku. Pewnego razu wybrał się do Europy, płynąc liniowcem, i po wejściu do kabiny odkrył, że ma współpasażera. Przyglądał mu się biskup przez chwilę uważnie, a potem zszedł do recepcji i zwrócił się do dyżurującego urzędnika, że chce w sejfie zdeponować swój złoty zegarek i inne kosztowności, bowiem nie ma zaufania do współtowarzysza podróży, którego zobaczył w kabinie.
Recepcjonista odpowiedział mu z ochotą: bardzo chętnie, księże biskupie, zdeponuję księdza kosztowności, bo przed chwilą uczyniłem to samo, gdyż był księdza współlokator z tą samą prośbą, że nie wzbudza ksiądz zaufania i także zdeponował swoje kosztowności. Jak często osądzamy ludzi z byle powodu. Wydawałoby się, że tak naprawdę to nie ma to nic wspólnego z grzechem albo pogardą. Jeżeli na ulicy widzimy człowieka, który mniej więcej waży 180 kilo, to nasuwa nam się od razu krytyczne sformułowanie: ależ grubas. Oceniamy ludzi na płaszczyznach powierzchownych, które nie oddają tego, kim są, co sobą reprezentują. To wszystko powoduje, że w relacjach między ludźmi pojawiają się bardzo sprzeczne poglądy, oceny krzywdzące. A Chrystus dzisiaj mówi, byśmy zastosowali zupełnie inną miarę. Miarę miłości, która odnosi się do wieczności. Stąd też stajemy dzisiaj wobec bardzo trudnego zadania. Być nauczycielem lub być porządnym, uczciwym człowiekiem, to znaczy być wzorem dla kogoś, bo trzeba pracować nad swoimi własnymi wadami i słabościami. Bardzo często, i zwróćcie na to uwagę, ci, którzy głoszą, nauczają, nawracają lub piszą traktaty o moralności, o przyzwoitości, sami są dalecy od tych wartości. Bardzo często ludzkie łajdactwo chce być przykryte czymś przyzwoitym, co potrafi nas usprawiedliwić. Brytyjski konserwatywny pisarz i dziennikarz Paul Johnson w swojej książce Intelektualiści pisze, że twórca marksizmu i komunizmu Karol Marx, dla nas z tego pokolenia tamte dzieła i te idee nie są obce, przejęty był losem wszystkich robotników na ziemi. Tak im współczuł. Tymczasem Nigdy nie zapłacił sam ani grosza swojej służącej. A kiedy zaszła w nim w ciążę, zaprzeczał, że jest ojcem dziecka, zaś ona dziecko to musiała oddać obcej rodzinie. Marx nie chciał poznać swojego syna, który odwiedzając matkę musiał wchodzić schodami od kuchni, aby nigdy nie spotkać swojego ojca. Kiedy możemy pouczać, udawać, że zależy nam na losie innych, jeżeli sami nie mamy uporządkowanego wnętrza? Jeżeli sami z pokorą, bo to słowo musi się tu pojawić, z pokorą wobec siebie przyznać się do swoich słabości, aby być sędzią, nauczycielem czy przewodnikiem innego. Moi drodzy, również w tym sądzeniu innych grozi nam egoizm, samolubstwo i chęć przypisywania sobie wielkości lub domniemanej świętości. Jest hinduski jezuita, nazywa się Antony de Mello, który pisze bardzo ciekawie o Ewangelii za pomocą przypowieści lub opowiadań zaczerpniętych z jego hinduskiej kultury. W Polsce mamy książkę pod tytułem Modlitwa żaby. I oto de Mello, ksiądz de Mello pisze: Pan Bóg przyjmował do nieba ludzi. Prosi Archanioła Gabriela, aby zebrał wszystkich i przeczytał pierwsze przykazanie. Pan Bóg powiedział: każdy, kto zgrzeszył przeciw temu przykazaniu, ma się natychmiast przenieść do piekła. Niektóre osoby oddzieliły się od tłumu i odeszły smutne. Tak samo zrobiono z drugim, trzecim i piątym przykazaniem. Kiedy przeczytano szóste przykazanie, wszyscy poszli do piekła z wyjątkiem pustelnika, grubego, starego i łysego. Popatrzył na niego Bóg i powiedział do Gabriela: czy to jest jedyny człowiek, który został w niebie? Tak, odpowiedział Gabriel. Masz ci los, powiedział Bóg. Został coś za bardzo sam, nie sądzisz? Idź i powiedz wszystkim, by wrócili. Kiedy gruby, stary i łysy pustelnik usłyszał, że wszyscy otrzymali przebaczenie, skrzywił się i krzyknął do Boga: jak to? Tacy grzesznicy? Ja prowadziłem święte życie i teraz mamy być razem w niebie?
Oto opowiadanie, które mówi o fanatyku ścisłej sprawiedliwości, który Boga chce pozbawić miłosierdzia. I tak samo jest w naszym postępowaniu. Sami chcemy zastąpić Boga, oceniać i wyrokować w stosunku do ludzi, zapominając o tym, ile nam wybaczono, a sami wybaczyć nie potrafimy. Pewne hinduskie stare opowiadanie mówi o tym, że jeden z uczniów dopuścił się okropnego wykroczenia. Jego koledzy potępili go, tymczasem nauczyciel słuchał i milczał i w ogóle nie zareagował. Wreszcie uczniowie, poniesieni złością, powiedzieli: jak to możesz dłużej udawać, że nic się nie wydarzyło? Krzyczeli: Bóg dał ci oczy, nie widzisz jego przestępstwa? Wtedy nauczyciel odrzekł: tak, to prawda, dał mi oczy, ale dał mi także powieki, czyli symbol miłosierdzia, spuszczenie zasłony miłosierdzia, zrozumienie, odpuszczenie i przebaczenie. Moi drodzy, nie możemy być sędziami i nie mamy prawa do upominania, jeżeli sami nie jesteśmy bez zarzutu. Nie masz prawa zwracać uwagi synowi, córce, że przeklina, skoro sam jesteś wulgarny. Nie masz prawa upominać dziecka, gdy ono kradnie, gdy sam wynosisz z zakładu pracy lub ze sklepu. Nie masz prawa upomnieć kogoś, że pije, jeżeli sam pijesz. Upomnieć trzeba najpierw samego siebie, a potem to upomnienie wcielić w życie. Oznacza to, że potrzeba pokory. Każdemu z nas, z tej i drugiej strony ołtarza, na ulicy, w pracy, w publicystyce, w rządzie i w polityce. To dopiero daje poczucie ludzkiej godności, która ma wyczucie słabości drugiego człowieka. Święty Augustyn powiedział, że strumień łaski od Boga nie wspina się na wzgórza pychy, lecz spływa w doliny pokory. I to jest odpowiedź na naszą postawę.
Mówi się, że Karol Wojtyła, kiedy był arcybiskupem w Krakowie, w szczególny sposób dyscyplinował swoich kapłanów. Kiedyś jeden z wikariuszy popełnił występek, poważne wykroczenie. Kardynał Wojtyła w stanowczych słowach wypowiedział się o powadze jego winy i surowo go skarcił. Po czym zaprowadził go do kaplicy i powiedział: czy zechciałby ksiądz teraz wysłuchać mojej spowiedzi? Bez pokory nie da się prawdziwie upominać drugiego człowieka. Napomnienie, skarcenie, które ma na celu dobro drugiego człowieka i jest przekazywane z ogromną miłością, ma wielką moc, bo kruszy mury, które oparte są na najbardziej zatwardziałym sercu. Chciejmy to zrozumieć, że jeżeli dzisiaj spoglądamy na drugiego człowieka, najpierw spójrzmy w siebie i wtedy będziemy dopiero mogli mówić, że jesteśmy zdolni usunąć źdźbło z jego oka, bo już belki w swoim nie mamy. Amen.